Ale się wkurwił chłop. Nie? Tylko wkurwił się, bo typa zabiłem, czy wkurwił się, bo ma mniej HP? <laughs> To jest pytanie. Bo jeśli wkurwił się, bo typa zabiłem, to najlepiej go oszczędzić. Taktycznie bym to tak powiedział. Byłoby lepsze, nie? Te psy to takie szybciej biegające szczury. O. Ej, spierdalamy. A nie, okej. Pieseł tak czy siak się wkurwia. Okej, dobrze wiedzieć. Pieseł tak czy siak jest wkurwiony. Au! Nie, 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 nie. Pieseł, kurwa mać.
Nie, nie, nie! Le. Chodź, pieseł, kurwa, patrz. Pieseł. Kość czempiona. Waleczne serce. Kość czempiona, waleczne serce. O kurwa, <laughs> zajebiste to było, ty. Ten wilk naprawdę dzik. Kość czempiona jeszcze. Broń, którą niegdyś nosił czempion rozgrywki nieumarłych. Jest to specjalny zestaw miecza o szerokim ostrzu i lwiej tarczy. Czempion walczył niestrudzenie, dopóki doszczętnie nie postradał umysłu. Ostatecznie pozostali przy nim tylko jego giermek i samotny wilk, ten duży pewnie. Umiejętność lwia gotowość, czyli staminę całą rozpierdziela. W sprawie tej normalny atak powoduje wypad z uniesioną tarczą, a silny wyprowadza uderzenie tarczą połączone z rykiem lwa, no, które oszołamia. I jeszcze... Ej, co to jest za to? Zaraz, gdzie jest kurwa? To było jeszcze, zaraz. Gdzieś tutaj. Spal w kapliczce i odblokuj rozgrywki nieumarłych. O, what the fuck? Kość czempiona. Zwęglone, lecz ciepłe kości czempiona. Spal je w kapliczce Zjednoczenia, by móc wziąć udział w rozgrywkach nieumarłych. Dawno temu nieumarli zorganizowali walkę, świętowali w ten sposób swój stan i chronili drzemiące w nich resztki duszy. Tak oto zrodziły się rozgrywki nieumarłych. Szlachetność nieumarłego mierzy się w zgonach. Już dla takiej istoty istnieje większa nagroda od walki, która nie ma końca. PvP, ale takie, że faktycznie jest jeden na jednego i tak dalej, i tak dalej. Ciebie też to czeka.
To przypadkiem nie jest wiadomość od tego jakiegoś deva? Nie jest to przypadkiem wiadomość. No, tak więc daliśmy radę. Nie uwierzycie, ale dałem radę <laughs> pokonać tego bossa. No. Tak więc jest dobrze. Jest dobrze. Nie?
Happy Rusev Day!